Down four love. Hand out one four.
Mam nadzieję, że wszyscy ochłonęliśmy już po emocjach półfinału, który widzieliśmy przed chwilą, gdzie Karol Andrzejczak pokonał trzy do dwóch Grzegorza Tigera Sowę. Wiemy dzięki temu, że w finale kategorii pięćdziesiąt plus spotkają się właśnie Andrzejczak i Marcin Kozik. Natomiast teraz schodzimy do kategorii o pięć lat młodszej, czyli czterdzieści pięć plus. Tu również zobaczymy oba półfinały.
Two four.
Zaczynamy od pojedynku Marcina Szcześniaka i Bartosza Paczesnego, a po nich na korcie pojawią się Jarosław Terlecki i Kuba Cichocki.
Three four. Four all.
Marcin Szcześniak w niebieskiej koszulce to obecnie sto trzydziesty zawodnik w rankingu Open polskiego squasha.
Down.
Jego najwyższa pozycja to miejsce dziewięćdziesiąte szóste.
Five four.
Jest notowany od dwa tysiące dwunastego roku. Natomiast Bartek Paczesny jest obecnie osiemdziesiąty, a w najlepszym momencie był na miejscu siedemdziesiątym pierwszym.
Six four.
Więc teoretycznie to on powinien być tutaj faworytem. W rankingach polskiego squasha jest od trochę krótszego czasu, bo roku dwa tysiące piętnastego.
Hand out five six.
And out seven five.
Szcześniak jak dotąd trzy razy trzy zero w tym turnieju, więc nadal nie przegrał jeszcze seta. Pokonał w ćwierćfinale Tomasza Malinowskiego, rozstawionego w pierwszej czwórce. Sam Szcześniak rozstawiony na miejscach pięć osiem. Natomiast Bartek Paczesny to dwójka w tej kategorii. On jak dotąd tylko jeden stracony set w wygranym meczu w ćwierćfinale z Marcinem Lomanem. Widzimy, że zapowiada nam się tutaj też chyba długi mecz. Na pewno dłuższe akcje już teraz niż w poprzednim spotkaniu, gdzie mieliśmy dwóch zawodników lubiących atakować raczej wcześnie. Szukać tych punktów po takim jednym odbiciu. Tutaj widzieliśmy, ile musieli naodbijać i nabiegać się zawodnicy, żeby rozstrzygnąć tą akcję.
And out seven eight.
Niedokładnie Paczesny, ale gra dalej Szcześniak, no i dopisało mu szczęście, bo piłka z tyłu kortu zgasła w niku, czyli łączeniu szyby i podłogi. Teraz chyba zdążył do piłki Szcześniak, ale nawet jeśli, to tuż za nim stał Paczesny, co oznaczało strołka.
And out nine eight.
dziewięć osiem. Ładna długość, będzie miał kłopoty teraz gracz w pomarańczowej koszulce. Ale Szcześniak nie decyduje się na zagranie czegoś do przodu kortu. No tak jak mówiłem, widać,
I wasn't sure. Uh, play left, please. Nine eight.
widać, że jeden i drugi zawodnik bardziej komfortowo czują się grając do tyłu kortu.
From the right side, nine eight.
A tą akcję będziemy powtarzać.
From the right side, nine eight.
Zdziwiony Paczesny, yy, bo tam było
Восемь.
podejrzenie podwójnego odbicia na rakiecie na, przy prawej ścianie bocznej.
Więc e, jeśli sędzia nie jest pewny, to akcję powtarzamy. Teraz mocno do tyłu Szcześniak, ale za mocno i trochę za wysoko. Świetny lob, nie wiem, czy zdąży tej piłki jeszcze Szcześniak, udało mu się, podskoczyła korzystnie dla niego, ale później błąd. No, zdecydował się wreszcie na skrót, lekką piłkę do przodu.
ten eight, game ball.
I dwie piłki setowe będzie miał Paczesny.
Down. eleven eight, Paczesny, Paczesny leads one game to love.
I wystarcza ta pierwsza. Popełnia błąd Szcześniak z tyłu kortu i jeden zero w tym spotkaniu prowadzi Bartek Paczesny.
fifteen seconds. Time. Paczesny leads one game to love. Love all.
Well, hand out one love. Hand out one all. Stroke to Paczesny. Two one. Hand out two all.
Półfinał Mistrzostw Polski Masters, kategoria czterdzieści pięć plus.
Два два.
Wracamy na drugiego seta pojedynku Szcześniak-Paczesny. Po w pierwszym secie, po wyrównanej walce naście osiem wygrał ostatecznie Paczesny. Tutaj na początku drugiego seta widać już, że jeśli chodzi o styl i to, jakie zagrania wybierają zawodnicy, to niewiele się zmienia. Raczej dużo mocnej, szybkiej gry do tyłu kortu.
Four two. Left, left.
Teraz zdecydował się w końcu na zagranie do przodu Szcześniak, ale to było bardzo czytelne. No a teraz od razu poprawił
Hand out three four.
przygotowanie i nie pokazywanie przeciwnikowi, co za chwilę się stanie. Paczesny został daleko z tyłu i do tej piłki nie doszedł, więc prowadzi już tylko jednym punktem.
Four all.
No teraz coraz więcej problemów sprawia ta dobra długość i szerokość piłek Paczesnego.
Hand out five four.
Widzimy, że ostatecznie złapał Szcześniaka na wykroku, ale no on pracował na tą przewagę już kilka piłek wcześniej. Nie było tutaj przypadków, no ale widać, że punkty w squashu są warte tyle samo po akcjach, w których trzeba odbić trzydzieści razy, co w takich, gdzie wystarczy jedno dobre odbicie.
Hand out five all.
W związku z tym mamy remis w drugim secie, pięć do pięciu.
Not up. Hand out six five. Seven five. Hand out six seven.
Teraz wysoki skrót, który dosyć nieszczęśliwie odbił się przy ścianie bocznej.
Hand out
No nawet to, że Szcześniak czekał tuż obok, niewiele w tej sytuacji pomogło. Mocno, mocno uderza Paczesny i też z dobrą celnością. No zatrzymał się Szcześniak w tej akcji, a szkoda, bo ta piłka nie była aż tak dobra.
nine six. Call. Hand out seven nine.
No ale teraz za darmo oddany punkt, błąd serwisowy. Ale poprawia to świetnym volley dropem Paczesny.
Hand out ten seven. Game ball.
Będą trzy piłki setowe. Zakładam, że serwis tym razem poprawi w porównaniu z ostatnią próbą, tak jest.
Down.
No trochę odważniej, częściej do przodu Paczesny i to przynosi efekty.
eleven seven, game to Paczesny. Paczesny leads two games to love.
Trochę szybciej zdobywa punkty i to wciąż on prowadzi w tym meczu już dwoma setami. Wracamy po krótkiej przerwie.
fifteen seconds. Paczesny leads two games to love. Love all. Down. One love. And out. One all. Down. And out to one.
And uh, two all.
jedenaście osiem, a później jedenaście siedem wygrywał w pierwszych dwóch setach Bartosz Paczesny. Jeśli wygra jeszcze tego seta, to oczywiście jako pierwszy awansuje do finału kategorii czterdzieści pięć plus.
And out three two.
Zobaczymy, jaką przyjmie taktykę w związku z tym, że gra z taką zaliczką. Czy tak jak pod koniec poprzedniego seta będzie trochę częściej atakował, tak jak teraz grał krótkie piłki do przodu, czy jeden i drugi zawodnik wróci do mocnego odbijania w tył kortu. No teraz zdecydowanie dużo większe zróżnicowanie i świetnie wyprostowana ta piłka, bardzo dobra linia.
Players
Paczesny na prowadzeniu na początku tego seta.
And out three four.
<laughs> No i teraz e, gorzki uśmiech i szybka, szybka wymiana między zawodnikami, no bo nie było to najlepsze rozwiązanie, jakie mógł wybrać e, zawodnik w pomarańczowej koszulce. No i teraz e, kolejny błąd. Szybko stracona przewaga. Dobry lob Paczesnego, pod presją przez chwilę Szcześniak. No dalej musi teraz pobiegać. Gra wprost na rakietę, ale teraz dobrze szerzej. I szybko całkowicie obróciła się sytuacja.
From the right. Права сторона.
Zdaje się być trochę bardziej zmęczony Szcześniak, a przynajmniej trochę bardziej to pokazywać. I świetny cross, piłka odbija się i gaśnie w niku.
Down.
No doskonale wypracował sobie przewagę Paczesny, ale nie może tak kończyć akcji.
Six five.
No let. The ball gone.
No let, chociaż kontakt zdecydowanie był, kiedy Szcześniak próbował dojść do tej piłki.
Hand out six all.
Na pewno nie byłoby to łatwe, ale myślę, że prośba uzasadniona.
All.
To jest łatwy błąd Szcześniaka, no. Żaden moment nie jest dobry na taki, na taką pomyłkę, ale on teraz no, musi zacząć odwracać losy tego spotkania, bo jeśli nie, to to spotkanie za chwilę się skończy. No, za łatwo próbował Paczesny, teraz będzie musiał pobiegać, ale dopisało mu szczęście. Niezadowolony Szcześniak, no, był pod dużą presją. Paczesny, ta jego piłka wpadła jednak do niku. Długa akcja, ale znowu pod presją tam z tyłu na forehandzie Szcześniak. Ale wyszedł z tej sytuacji, dobrze skleił piłkę i później mocny cross sprawia, że jest osiem osiem. Paczesny pod presją. I teraz świetnie Szcześniak.
Nine eight.
Bezpiecznie, ale jednak trochę krócej, trochę niżej.
No ale teraz Paczesny.
Hand out nine all.
Tak naprawdę wyglądało to bardzo łatwo. Ale mało w tym meczu w sytuacjach takiej przewagi próbował właśnie tak szarpnąć do przodu, nawet, nawet volleyboastem, żeby tylko sprawdzić, czy Szcześniak jest gotowy na takie zagranie. Jeszcze broni się Szcześniak. Naprawdę wydaje mi się dużo bardziej zmęczonym z tych dwóch zawodników, ale walczy, nie odpuszcza do samego końca. I to będzie stroke. Ale brawa na pewno za walkę.
Match ball.
I teraz wybronił cztery takie soczyste ataki Marcin Szcześniak, no ale to nie wystarczyło, bo piłkę meczową ma Paczesny. Znowu dobre szarpnięcie do przodu i teraz nie złapie już tej piłki. Trochę pechowo odbiła się dla, dla Marcina Szcześniaka, ale bardzo dobra walka do samego końca zawodnika z Warszawy.
Eleven eight, eleven seven, eleven nine.
Jednak do finału awansuje Bartosz Paczesny, a my wrócimy już niedługo na kolejny półfinał.